Małymi kroczkami zbliża się gala KSW 71, a ze mną jest and reigning defending Marian Ziółkowski, który kolejny raz będzie bronił pasa wagi lekkiej i rozpędzony dokładnie taką samą serią zwycięstw jak twój przeciwnik, bo obydwoje macie trzy zwycięstwa za sobą, więc tutaj bliźniaczo i bliźniaczo też waszą koronną płaszczyzną jest stójka. Zatem pewnie skończy się w parterze.
No, nieraz tak jest, często tak jest, widzieliśmy już to nieraz w MMA, ale myślę, że raczej, jeśli nawet to w parterze się zakończy, to raczej przez to, że w stójce najpierw się to wydarzyło, że tak powiem. Myślę, że najpierw wszystko się okaże w stójce, a potem jeśli będzie parter, to raczej będzie wynikiem tej stójki. No mam nadzieję oczywiście, że na moją korzyść.
Jasne. Ja już rozmawiałam dzisiaj z Sebastianem i on zdradził, że po tej walce Borysa z tobą, która też była dość bliska i tak dalej, i Borys powiedział mu, żeby mu wszystkim, żeby nie zostawiać decyzji w rękach sędziów i że on też się chce zastosować do tej rady, czyli poluje na skończenie.
No, pewnie będzie polował na skończenie, no bo wie, że na punkty będzie ze mną ciężko wygrać, tym bardziej, że to jest walka pięciorundowa, więc na pewno wie, że w czwartej, piątej rundzie jeszcze się tak naprawdę rozkręcam, więc będzie, wcale mnie to nie dziwi, że będzie chciał kończyć tę walkę przed czasem, ale to tak można sobie gadać, to każdy chciałby skończyć najlepiej w pierwszej minucie i wrócić sobie do domu na spokojnie.
Mhm.
No ale pamiętajmy, że ja też tam w tej walce będę i też równie dobrze, nie dosyć, że mam zawsze tę przewagę w głowie, że te 5 rund są na moją korzyść, to oczywiście też będę gdzieś szukał skończenia, więc myślę, że zarówno jeden, jak i drugi będzie na to polował.
Mhm. Jasne. Obu was cechuje taki spokój w klatce i metodyczne podejście. Nie podpalacie się za bardzo, nie macie jakiegoś takiego ferworu, że tracicie głowę, więc to też jest u was bardzo podobne. Ale żeby nie było tak jak na Mają nas ostatnio ze Sparzą, że tutaj nikt nie wyjdzie z inicjatywą i będzie dość biernie. Mam nadzieję, że dacie nam odpowiednie bodźce do entuzjazmu i do emocji.
Tak, dobrze mówisz, bo jak ktoś głębiej poanalizuje tę walkę, to może dojść do takiej myśli, że ta walka może się okazać bardzo nudna. Takie szachowanie.
Od razu o tym pomyślałam.
Dokładnie, dokładnie. A nie każdy tak myśli. I ja rzeczywiście też tak myślałem, że z kimś nawet rozmawiałem. Pamiętam, jak poszedłem na trening do Akademii Sportu Walki, do Pawła Mistewicza na jiu-jitsu, spotkałem trenera Oknińskiego.
Mhm. Mhm.
I on myślał, że bije się z Parnasem, ja powiedziałem, że z Sebastianem. I on mówi, o, że ciekawa, ciekawa walka. I mówi, ale ona, że może być nudna. Właśnie tak powiedział, że może być nudna, no bo widzi to i też Też jest właśnie, ja też to widzę, że jest taka możliwość, że ta walka może być nudnawa, ale myślę, że taka nie będzie, naprawdę.
Mhm.
Myślę szczerze, że taka nie będzie. Tym bardziej, że ja też gdzieś w głowie mam troszeczkę, chcę coś jeszcze dodatkowego pokazać się, bo to nie chodzi o to tylko, żebym, wiadomo, ważne jest, żebym wygrywał, to jest najważniejsze, ale gdzieś jeszcze mam te takie ambicje, żeby te walki były fajne, żeby się podobały kibicom, a mam trochę taki mały niedosyt po Borysie. Czuję, że mogłem jeszcze więcej z siebie dać, więcej pokazać, więcej jakiejś akcji robić, minimalnie więcej zaryzykować, więc mając to gdzieś w głowie, na pewno będę chciał coś więcej wnieść do tej klatki, a naprzeciw mnie stanie gość, który no, on raczej nudno się nie bije. No, nawet jeśli to jest to metodyczne, jest to spokojne, to fajnie to wygląda, więc myślę, że w połączeniu z tym to wszystko, co powiedziałem, to będzie przepis na naprawdę fajny, ciekawy pojedynek.
Ja osobiście jestem bardzo fanką stwierdzenia, że nie ma czegoś takiego jak nudna walka w MMA, tylko ona jest źle odczytana, bo to oznacza, że nie umie się jeszcze tak czytać tej walki, bo zazwyczaj te walki, które są nudne, są bardzo elektryczne, bo to napięcie wisi w powietrzu, nie w ciosach, a w powietrzu i wtedy też się fajnie je ogląda, więc myślę, że tu chyba po prostu chodzi o dojrzałość oglądania, a to jest już po stronie fanów, a nie waszej, więc tutaj nie.
Ale może być walka, gdzie przez 15 minut będą się w klinczu trzymać, to wtedy to jest, no nikogo to nie ciekawi.
Tak. Zgadza się, zgadza się i nikogo to nie ziębi, ale też nie jara, prawda? Rozumiem to w zupełności, ale poruszyłeś bardzo ciekawy wątek. Twoja relacja z trenerem Oknińskim. Jak to na dzisiaj wygląda?
Nie ma jakiejś tam wielkiej w tym momencie relacji, no bo mamy mały ze sobą kontakt. No, ja zawsze po walce przychodzę do mojego trenera jiu-jitsu, Pawła Bistewicza, zawsze lubię wtedy sobie kimona porobić, wrócić do podstaw, tym bardziej, że długo nie robiłem u niego, a jednak te jiu-jitsu cały czas trzeba robić, cały czas szlifować, więc jak tam jestem w Akademii Sportu Walki, no to wtedy spotykam trenera.
Tak.
No i trener... Był nawet taki moment tam gdzieś z rok temu, że tak widziałem, że nawet ręki nie chciał mi podać, ale w ostatnim czasie nawet taką miałem myśl trochę, że kurde, czemu on mi, że nawet już ręki nie chce mi podać i pomyślałem sobie to, że może nie będę już wychodził z inicjatywą i mu podawał, ale potem sobie pomyślałem, a w sumie to ile razy on nie będzie chciał mi tutaj podać ręki, ja i tak będę zawsze jak będę go widział, to zawsze będę się z nim witał. No i wręcz właśnie ku mojemu zaskoczeniu nawet podał i wręcz normalnie do mnie mówił, był ciekawy jaka kolejna walka, jak u mnie, więc tak no jest okej, no ale po prostu no, nie mamy ze sobą jakiegoś takiego ciągłego kontaktu, ale ja po czasie nie myślę o jakichś złych rzeczach związanych z trenerem, tylko wręcz przeciwnie. Im więcej czasu mija, tym coraz bardziej z jakoś tam Może z sympatią, można powiedzieć, że dobre rzeczy wspominam.
Jasne, jasne. Myślę, że tą wypowiedzią pokazałeś nam wszystkim, że jesteś osobą wielkiej kultury i wielkiej klasy, czego ci oczywiście gratulujemy i każdemu życzymy takiego podejścia. A ja tylko jeszcze przypomnę, że galę KSW 71 można obejrzeć na platformie Viaplay oraz na stronie KSW TV, jeżeli jesteście poza granicami kraju. I teraz Marian zaprosi, myślę, fanów do oglądania walki wieczoru.
Oczywiście zapraszam fanów. Będzie to trzecia moja obrona. Myślę, że będzie, być może, no mam nadzieję, nigdy nie chcę tak zapewniać, ale że to może być najciekawsza, najbardziej efektowniejsza obrona i mam nadzieję, że po walce wszyscy będą zadowoleni z gali i zadowoleni z walki wieczoru.
Jasne. Dziękuję bardzo i piąteczka.
Dziękuję bardzo.